Dzisiejszy odcinek będzie o tym, jak ćwiczyć, kiedy źle się czujemy i mamy pełno wymówek.
Albo niektórzy bardzo często mają wymówki pod tym tytułem, że jestem chory, mam katar, mam przeziębienie, nie mogę ćwiczyć, bo mam spadek siły, mam spadek formy.
A tymczasem wczoraj wieczorem oboje poszliśmy na trening. Oboje po całym dniu zasmarkania po prostu, niemożliwości w oddychaniu. I był bardzo udany trening i w sumie w czasie treningu zero objawów, prawda?
Tak, zero objawów.
Po prostu objawy schodzą w momencie, kiedy się zaczniesz tak naprawdę ruszać.
Rozszerzają się drogi oddechowe, oddychacie bardziej intensywnie, w związku z czym jakikolwiek katar czy zatkanie nosa nie ma tutaj żadnego znaczenia, a drugim czynnikiem jest też to, że zapominamy o tym w ogóle, że mamy przeziębienie, bo jesteśmy w treningowym, że tak powiem, szale, może nie szale, tak, ale jesteśmy wprowadzeni w taką mantrę własnego treningu i po prostu zapominamy o tym, że najważniejsze są ciężary, najważniejsze są lifty, najważniejsze są te rzeczy, które mamy do zrobienia, rozgrzewka, no i dalej już wszystko idzie, tak?
No. Czyli widać, że wszystko się tak naprawdę zaczyna od umysłu, bo osoby, które mają pewnego rodzaju umysłowość, nie skupią się na tym, co mają zrobić, one się skupią na swoim własnym stanie, co one czują ciągle. Tak samo na siłowni się słyszy ciągle, nie czuję klaty, nie czuję klaty, nie czuję czegoś tam jeszcze, tak? Zazwyczaj to jest klaty. Ale dlaczego musisz czuć klatę w czasie serii? Powinieneś ją czuć po serii albo następnego dnia. Tak samo nie musisz się czuć wspaniale przed treningiem. Ilekroć było przecież tak, że ktoś przychodzi zmarnowany na trening, już nie mówiąc o tym, że jakieś katary czy tam przeziębienia ktoś ma. No i po prostu zaspany, zmarnowany, mimo że dużo spał, i bije rekordy na koniec i wychodzi nabuzowany w świetnej kondycji psychicznej, że tak powiem, w zupełnie innym nastroju. Ale też czasem jest odwrotnie, ktoś przychodzi na trening świetnie nastawiony, teoretycznie świetnie nastawiony, po prostu <laughs> nakręcony tym wspomnianym takim zapałem, dzisiaj rozwala siłownię na kawałki, wchodzi i rozgrzewka go zabija. No i z opuszczoną głową po prostu wychodzi na dwór i chce sobie strzelić w łeb.
Tylko musimy być świadomi tego, że w momencie, kiedy jest przeziębienie, kiedy dopada nas coś, chociażby katar czy temperatura, musimy się odpowiednio do takiego treningu też przygotować. Musimy być odpowiednio nawodnieni, bo podwyższona temperatura ciała i ogólne przeziębienie wpływa na to, że się bardziej pocimy, że odwadniamy się szybciej, w związku z czym to nawodnienie jest niesamowicie ważne, bo jeżeli nie będziemy pić w ciągu dnia, kiedy takie przeziębienie jest, no to na treningu po prostu możemy być słabsi, ale to tylko i wyłącznie z powodu odwodnienia, a nie z powodu tego, że mamy katar, czy że nawet przeziębienie, temperaturę, coś takiego, tak?
Oj, nawodnienie to jest najważniejsze. Tak. Z tym odwodnieniem to taki przykład podam, że jest taki mit w Polsce, że po dobrej wódzie ktoś tam rekordy bije, tak? Ale to jest tylko możliwe pod jednym warunkiem, w ogóle możliwe, że najpierw się nawodni po kacu. Czyli na kacu nie da rady tego zrobić. 1,5% odwodnienia równa się jakieś 10% straty na sprawności fizycznej, na sile również. To według statystyk, jakie kiedyś mi to przytoczył Charles Poliquin. <laughs> I teraz, nawet jeżeli to nie jest prawda, ale <laughs> nawet głupie 5% czy 1% zdecyduje o tym, czy ty zrobisz postęp, czy nie. Z kolei jeżeli ktoś się dobrze nawodnił, bo cały ranek tylko się nawadniał, może i pił poprzedniej nocy, ale nawadnia się, nawadnia i jeżeli się tak naprawdę lepiej nawodni niż inne dni, bo w inne dni nie ma kaca, to się nie nawadnia. Nic dziwnego, że ktoś lepiej sobie radzi. Inna sprawa, że być może potrzebował tego na odwagę i jakiś część mózgu, jak to się mówi, alkoholowe upośledzenie układu nerwowego jest i upośledza ośrodki strachu jakieś <laughs> i zostaje tylko ośrodek głupoty, więc też nie trudno kontuzję, jeżeli chodzi o takie podejście na trening. No, to jest tylko przykład ekstremalny, ale jeżeli ktoś na kacu może rekordy bić, to tak samo na katarze może rekordy bić.
Tak jak ja wczoraj.
Tak, ale czego naprawdę nie będziemy mogli robić? Nie będziemy mogli wytrzymałościowego wysiłku robić, prawda? Czyli samobójstwem by było w zimę pójść przy przeziębieniu, czy tam jakiejś <clears throat> infekcji górnych dróg oddechowych iść biegać na przykład.
No tak.
Pół godziny biegania, czy 10 minut biegania, rozłożyć się na łopatki po prostu.
No tak, to nas męczy. Podczas tego wysiłku będziemy mieli mniejszą wydolność i też nie będziemy w stanie tego zrobić. No i po wysiłku będziemy odczuwali negatywne skutki, bo tak naprawdę w momencie, kiedy przeziębienie się pojawia i idziemy na trening siłowy, tak jak my wczoraj byliśmy, to taki trening tylko i wyłącznie stymuluje nasz układ odpornościowy do walki i ja dzisiaj czuję lepiej. No poza tym, że noc była taka średnia, bo też późno poszłam spać, dużo oczywiście jedliśmy, <laughs> jak to zawsze po treningu.
No.
Natomiast Dzisiaj no czuję się lepiej, po prostu katar jest, ale to już jest takie przeziębienie, że tak powiem, które już schodzi, które podejrzewam, że jutro to już nie będzie śladu, czy pojutrze.
No lepiej jak kilka tygodni temu myślałaś, że miałaś tak zwaną chorobę celebrytów. Nie można go wymawiać, bo zaraz ban będzie jakiś.
Tak.
I poszłaś na trening, a następnego dnia byłaś kompletnie zdrowa.
No.
I to,
Trening zawsze mi pomaga.
żeby przypuszczać, że masz chorobę celebrytów, to jest, no wiadomo, chodzi o tą chorobę, do której się idzie i się umiera się w szpitalu, tak?
No. Nie mówi.
A następnego dnia się jest kompletnie zdrowym, no to coś w tym jest. I o to, co w tym jest. Ogólnie trening siłowy wzmaga pracę układu odpornościowego. To nie jest tajemnica. Każdy trening wzmaga pracę układu odpornościowego, jednak niskointensywny trening, ale długotrwały typu cardio, no robi więcej do kopania leżącego niż tak, czyli mamy leżącego, go tak lekko w dupę kopniemy, to wstanie i się wkurzy i odda nam jeszcze, ale jak go tak skopiemy porządnie po twarzy, to <laughs> już nie wstanie.
No ze względu na kortyzol.
Więc na tej samej zasadzie cardio działa. To jest takie kopanie leżącego, takie bezlitosne.
No, kardio nie polecamy robić, jak macie przeziębienie, tak.
Tak. I w ogóle cardio to...
<laughs> Nie polecamy.
No, ja przez 7 pierwszych lat, jak ćwiczyłem sztuki walki, to było bardzo dużo cardio, podejrzewam, tak?
No w sztukach walki to jest zupełnie inna specyfika sportu.
Tylko że te cardio było takie interwałowe bardziej.
No, tak.
Czyli jakieś rundy robiliśmy.
Interwałowe cardio ma sens.
Tak, i w rundach jakieś walki były, albo jakieś zadaniówki jakieś.
To jest niewątpliwe. Bo to podnosi, zwiększa wydolność, poprawia pojemność płuc.
Tak. Czyli dużo powtórzeniowe serie jakieś z ciężarem ciała na przykład, tak?
No.
Bo i tak biegałem, no tak naprawdę to do 10 minut może biegania robiłem. Taki mój najbardziej cardio trening jeszcze z czasów, kiedy nie miałem dostępu do siłowni, to było coś takiego. 10 minut biegnę, później przez 20 minut robię non-stop wykroki w przód, później przez 20 minut robię non-stop wykroki w bok, później przez 20 minut robię non-stop wykroki w tył, a na końcu jeszcze dobijam się jakimiś przysiadami, wagą ciała, wszystko. Czyli mamy tak naprawdę cały czas cardio, ale z drugiej strony na tyle intensywne, że te mięśnie muszą ciężko pracować, że z kolei dobieram tak tempo, żeby te płuca nie padły przed mięśniami.
No interwały najprościej.
Jeżeli ci płuca padają przed mięśniami, no to trochę źle już jest, nie? Niech mięśnie padną pierwsze.
Interwały najprościej jest scharakteryzować takim wysiłkiem, który polega na pracy w różnych strefach tętna. Jeżeli dysponujecie miernikiem, tak?
No.
Nie wiem, jak się to profesjonalnie nazywa, tak?
Ale to też polega na tym, żeby odpocząć, nie? Bo odpocząć, ale nie w pełni, prawda?
No tak, ale odpoczywasz na przykład w strefie tętna swojego spoczynkowego, tak? Czyli na przykład, tak jak powiedzmy, jeździłam rowerem.
Ale jeżeli teraz pójdziemy w tym kierunku, co się dzieje?
No.
Zazwyczaj jest przyspieszony oddech. Jeżeli jesteś trochę chora, to szczególnie w zimnym powietrzu.
No, ale to w chorobie, to teraz już interwały w chorobie to też jest inna.
Tak, to po prostu, ale właśnie taki jest dzisiejszy temat, nie?
<laughs> Okej.
Więc wentylacja górnych dróg oddechowych no może się bardzo, bardzo przyczynić do przeziębienia. I jeszcze chciałem dokończyć z tym treningiem długim, co powiedziałem, że jeżeli ja byłem chory wtedy, przeziębiony, to nie było szans, żebym zrobił ten trening.
No.
Nie było szans. Z kolei wystarczyło jakieś 3 minuty biegu, żebym się poczuł lepiej. Po 3 minutach już tylko było gorzej i gorzej. Także takie <laughs> 3 minuty biegu, przebieżki były akurat stawiające na nogi. To jest taka moja prywatna statystyka jeszcze z czasów, kiedy byłem też o połowę lżejszy prawdopodobnie. Więc <laughs>
To też inaczej walczyłeś z przeziębieniem.
tak, ale no teraz też bym pewnie, no dobra, nie będzie, że 2 minuty bym teraz pobiegł, to bym postawiłoby mnie tak trochę na nogi i nieraz tak miałem, że właśnie jakoś tak zimno mi brało czy coś, to wychodziłem z siłowni i albo szedłem na szybki spacer, albo takim truchcikiem minutę do dwóch i mnie naprawdę na nogi coś takiego stawiało, nawet jak przysypiałem czy coś, to było bardzo dobre. Jednak ja myślę, że gdybym teraz dłużej to zrobił, to by mnie z kolei rozbiło na koniec, tak? Czyli ciężarowe treningi, nie wymagające jakichś wielkich wyrzeczeń, spokojnie, tym bardziej, jeżeli jest zimno, to ustawcie sobie ćwiczenia w obwód jakiś taki siłowy, prawda? Jak my robimy tam. Czyli na przykład robimy przysiad, pomiędzy przysiadami jednak nie siedzimy na dupie, tylko co robimy?
No nie.
Jakieś rotatory, żeby się tam lepiej sztanga trzymała, jakieś brzuszki, jakieś zrobimy sobie,
Tak. Rozciągania takie aktywne, tak.
no właśnie, jakieś wagą ciała można zrobić wykroki, można sobie zrobić jakieś skłony, tak żeby dogrzać ze wszystkich stron mięśnie, które są potrzebne do przysiadu.
Ja robię przynajmniej, tak?
Tak samo jak jeżeli robię barki, to pomiędzy seriami barków lubię na rozgrzewkę robić przysiady z większym ciężarem niż wyciskam na barki, bo w ten sposób aktywuje mi się cała stabilność w korze tutaj, w brzuchu.
Mhm.
I zazwyczaj to brzuch ten zawodził mnie w wyciskaniu nad głowę, a nie barki.
Raczej unikamy siedzenia podczas treningu.
No, raczej tak.
Jedynym wyjątkiem jest odpoczywanie naszych prostowników <laughs> na ławce, ale tak, no
To jak już z nas paruje, czy się pocimy, to wtedy rzeczywiście można to zmniejszyć. Ile powtórzeń robimy w takim obwodzie? 3 do 5, czasem 8, coś takiego.
3 do 5. No nie za duży ciężar też, żeby to nie było męczące.
I to trzyma nas w jakimś takim cieple, jeżeli jest zimno. Jeżeli jest ciepło, to jeszcze odpowiednio nie powtórzeń wystarczy to zrobić i będzie dobrze.
No i to też działa bardzo na psychikę, że jeżeli wysiłek jest powtarzany, jest w całym W całym schemacie naszym.
Tak.
Jeżeli cały czas coś robimy, to jesteśmy w tej fazie treningowej, bo w momencie, kiedy na przykład robimy serię przysiadów, no i mamy do następnej serii powiedzmy 3 minuty czy tam 4 minuty, no i sobie usiądziemy. To po pierwsze, że nam mięśnie się rozluzują i w ogóle mięśnie zapomną o tym, co się dzieje, tak? Bo przez 4 minuty można spokojnie, w zależności jeszcze od ciężaru, tak? Bo ty odpoczywasz więcej minut na przykład niż ja, to jest normalne. I po prostu w żadnym stopniu ja staram się zawsze na treningu coś robić, tak? Chociaż chodzić po siłowni nawet, chociaż pochodzić po siłowni, tak?
Mhm. Tak, tak. Czyli w sumie, żeby podsumować, nie? Jak ćwiczyć, kiedy jesteśmy troszeczkę podziębieni, troszeczkę ciekną z nosa, bardzo nam się nie chce, po prostu,
Wczoraj mi się nie chciało tak.
no ale od czego jest siła woli, nie?
Tak jak byłam w domu, tak przez cały dzień.
To tak samo jak z jedzeniem. Jeżeli ci się chce jeść, to już jest za późno, żeby masę zrobić.
No za późno, jeśli chce się pić, to jest też już za późno.
Jeżeli chcesz masę zrobić i chce ci się jeść, to znaczy, że robisz redukcję.
<laughs> No.
<laughs> Prawda?
No, <laughs> masz, nie muszę zjeść.
Jeżeli ci się nie chce jeść, a jesz, no to robisz masę. To jest takie dość prosta wskazówka, prawda?
No tak.
I jeżeli ktoś redukcję robi, a nigdy głodny się nie czuje, no to coś jeszcze no słabo raczej ta redukcja przebiega.
Za dużo. <laughs> Idzie.
Powinien się cały czas troszeczkę głodny czuć, tak?
No.
I tak samo, jeżeli się robi jakąś masę, siłę, to raczej wtedy powinno być coś w tym stylu, że nigdy nie czujemy się głodni, ale jemy mimo to, może się nie rozpychamy na maksa zawsze, ale nigdy się nie czujemy głodni wtedy, tak? I teraz wracając do tego, jak się czujemy, czy się źle czujemy, czy dobrze, no trochę siły woli trzeba, trochę trzeba znieść tej takiej inercji ciała, tego zardzewiałego jakiegoś takiego stanu.
Zaczynamy bez komfortu, na pewno.
I teraz jeszcze korzystając, że jesteś farmaceutką też
Tak.
i dietetyczką, jakieś ibuprofeny, coś tam przed treningiem.
Tak. Tak, ibuprofen będzie działał dobrze dla wszystkich, którzy nie mają z żołądkiem problemów, tak?
Jeżeli ktoś ma, tak, albo jeżeli...
Bo jeżeli coś tam dzieje się z żołądkiem, to oczywiście inny lek trzeba będzie wybrać, tak?
<laughs>
Natomiast zmniejszenie stanu zapalnego i przede wszystkim nie czujemy tego wszystkiego. Możemy użyć jakichś kropli do nosa z ksylometazoliną albo oksymetazoliną czy z nafazoliną, żeby nam obkurczyło naczynia krwionośne, żeby nie leciało nam z nosa. Początkowo, tak?
Czy jaki to preparat był w Polsce na przykład?
W Polsce, no to jakiś ksylometazolin, tak? Tak, w sprayu albo w kroplach, coś takiego, to trzeba było sobie kupić, albo możecie do mnie napisać, to ja pracowałam 15, 14 lat w aptece, to na pewno mogę komuś podpowiedzieć, co tam trzeba sobie wziąć. No, Wzmocnienie odporności to już tak długofalowo i to trzeba cały czas przyjmować olej rybi, przyjmować jakiś olej z kryla z kwasami omega, jakieś witaminy, minerały oprócz tego, tak, cynk, selen, to są podstawowe rzeczy, które w diecie każdego i w suplementacji każdego powinny się znaleźć.
Tak. Tak, czyli raz, że trening stymuluje tą odporność, no ale jeżeli się odżywiamy tak, żeby nie odżywić, broń Boże, układu odpornościowego, to też probiotyki w sumie trzeba wspomnieć by było, tak?
No tak, ale tutaj trzeba się wspomóc, tak? Mhm. Probiotyki tak, żeby sobie zregenerować i uszczelnić błonę śluzową przewodu pokarmowego i jelit. No ale to równie dobrze można spożywać jakieś produkty przefermentowane, żeby pobudzić wzrost bakterii jelitowych.
A co z suplementów?
Można
Jak się źle czujemy?
z suplementów, jak się źle czujemy.
No, co wzięliśmy na przykład wczoraj, to było co?
No ja biorę tak, kofeinę brałam, no i prekursory dopaminy, które stosuję.
Kofeina była, no, czyli
Ginalt,
no ale to jest N-acetyl,
L-tyrozyna.
L-tyrozyna, tak.
<laughs> L-tyrozyna.
N-acetyl-L-tyrozyna. Kurde, jak dwoje naraz mówimy, to nie można się wysłowić.
To mów.
N-acetyl-L-tyrozyna.
No jak wpiszecie NALT w internecie, w Google, to od razu wam się znajdzie.
Mamy. Bo teraz jak dwoje naraz mówimy, to <laughs> może my rozumiemy, co mówimy, ale taki bełkot wyjdzie, że tam nikt nie zrozumie.
Tak, L-teanina też można ją zastosować i nowy składnik, który jeszcze jest w fazie mojego testowania, to jeszcze nie zdradzam tego elementu, ale też na pewno działa. <laughs> No.
Tak?
Tak.
Ten prekursor dopaminy.
Dopaminy. Tak.
To jak wpiszecie prekursory do dopaminy, to sobie gdzieś tam znajdziecie, ale są różne preparaty z klasy tam nootropy, się na to zazwyczaj mówi.
No, poprawiający jeszcze nastrój, tak? Tak, bo ja preferuję suplementy, które nie powodują jakiegoś
A tak najprościej to tyrozyna po prostu brać, nie?
no, najprościej tyrozyna, tak, bo tam jak...
Tyrozyna z kofeiną i jakiś ibuprofen na znieczulenie, znieczulicę, jak ja to mówię.
No,
I wtedy, bo czasem to choróbsko to się wiąże jeszcze z tym, że jesteśmy bardziej tacy zardzewiali.
to dłuższa rozgrzewka po prostu.
Tak, szczególnie jak mamy jakiegoś wielkiego mięśniaka po 40, to bardziej <laughs> odczuwamy.
Dobrze jest fizjo zrobić przed treningiem.
O, bardzo dobrze, fizjo zrobić przed treningiem, czyli jakąś maść rozgrzewającą na staw i jeszcze poskrobać guaszą na przykład, tak?
<laughs> Tak. To naprawdę dobrze nas rusza. No. To też będzie fajnie działało. No.
Czyli zrobić soft tissue release i wtedy no nie ma bata po prostu. Wczoraj wszystko do przodu było, prawda?
Najważniejsze, żeby zacząć. Nawet o dziwo lepiej niż się spodziewaliśmy.
A tydzień temu, tak, tydzień temu nie byłaś w ogóle chora i nie poszło aż tak wspaniale jak dzisiaj.
No. Jak wczoraj.
Znaczy dzisiaj, wczoraj.
Znaczy, to dzisiaj w sumie było.
Bo po północy trochę <laughs> ćwiczyliśmy trochę przed północą.
<laughs> No.
Więc tyle na dzisiaj.
Pozytywne myślenie i to, że się nie chce, to jest tylko symptom następny, to jest katar mózgu, <laughs> czy tam umysłu, to jest chore myślenie, a nie logiczne myślenie.
Pozytywne myślenie. Tak.
Logiczne myślenie jest takie, żeby układ odpornościowy potrzebuje ruchu, żeby przeciwciała podróżowały przez układ limfatyczny, prawda? Bo to tak jakbyśmy mieli armię, która jest niemobilna, to jest bezużyteczna armia trochę, a tutaj nagle zaczynamy się ruszać i te wszystkie tak, wszystko idzie do przodu, układ odpornościowy dostaje kopa, a my, jeżeli to dobrze rozegramy, mamy postępy, tylko proszę nie jechać w stronę wytrzymałości za bardzo.
Dokładnie. Lepszy transport tlenu, lepszy transport składników odżywczych, więc reakcje zachodzą.
Jeżeli uważasz, że za dużo powtórzeń robisz, na przykład trening wysokoobjętościowy masz w tej chwili, jesteś na redukcji albo kulturystą, zapomnij, musisz trochę w takim dniu po prostu zrobić tam 6-8 powtórzeń, jeżeli robiłeś 12-15 i zjeść więcej prawdopodobnie, chociaż to niekoniecznie da się zawsze zrobić, bo tak, odwodnienie i wszystko będzie dobrze.
Wypić więcej to najważniejsze jest.
Trochę zmniejszyć tą objętość nawet, chociaż wczoraj udało Ci się nawet zwiększyć tą objętość.
No. A jeżeli nie ma apetytu na przykład na stałe jedzenie, to żeby te kalorie dostarczyć, no oczywiście jakiś sok czy coś takiego, nie? Jeżeli się pije, bo to nawadnia, do tego jakaś sól himalajska, elektrolity i wszystko pójdzie do przodu na pewno.
Antyoksydanty. Ile takich treningów już mieliśmy?
Z przeziębieniem?
Z przeziębieniem, ze złym samopoczuciem.
Oj, bardzo dużo.
Chyba co drugi. <laughs> No, jeżeli ja bym teraz się miał słuchać tego, jak się czuję, to dużo treningów by się nie odbiło.
<laughs> Bardzo dużo. Chociaż ostatnio po odnalezieniu tych punktów spustowych dolnego grzbietu mam dużo łatwiej na treningach.
Ale to jest zupełnie inny temat.
Zupełnie inny temat. Tematów jest bardzo dużo i będziemy jeszcze rozmawiać na pewno.
Dobra, a teraz jak zostawicie suba i lajka, to weźcie, sprawdźcie profil Oli na Instagramie.
<laughs> Tak.
ola.urbandiet.
Tak.
Urban, bo urbaniak, tak? Diet, bo dieta, bo jest dietetyczką kliniczną. I to jest Instagram, tak?
No, piszcie.
I tam powinniśmy literki teraz wstawić.
Tak. Tak. <laughs>
Dobra. A później zapierdalać na trening <laughs> i siła.